Siema, witam was w kolejnej mojej serii na tym kanale. Będzie to Don't Starve. Już kiedyś z tej gry było randomowe, ale tak zachciało mi się grać w tę gierkę, więc postanowiłem zrobić sobie serię tam kilku odcinków. Zobaczymy, jak dobrze mi w tej grze pójdzie. I jeszcze sobie dodatek kupiłem przed chwilą, więc w ogóle gramy na Reign of Giants, na D L C. Mamy wgrane dwa mody, dwa modzinki sobie znalazłem, już które miałem kiedyś wcześniej zainstalowane. Będzie to Dawnbreak, który dodaje nam taki poranek jakby krótki przed ten po nocy i przed, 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 przed już ranem takim całym, nie, pełnym. I Display Food Values, które będzie nam pokazywać, ile, ile zdrowia innych pierdół odnawia dany kąsek jedzenia, dana porcja, cokolwiek, nie? I zapisujemy to. Rozumiem. I dobra, opcje chyba wszystko są zrobione w porządku. Tu jest tak, no i co, dajmy play. Mamy więcej slotów na zapisy. Chyba były cztery w normalnej grze, nie? A tu jest kurde pięć, możemy zrobić pięć slotów. Dobra, Reign of Giants załączony, charakter. Jakiegoś charaktera z moda, a czyli z D L C można wybrać sobie? No ja wszystko mam zablokowane, tak? Nie no, super. Super w ogóle. Chciałem ograć jakąś nową postać, no ale nie wiem. Najpierw muszę się na trochę nacharować, żeby sobie w ogóle je odblokować. Dobra, to będziemy grać nią, tą starą z książką. Czemu? Ponieważ, e, o ile pamiętam, to ona nie potrzebuje na początek, e, no tego, nie Alchemy Engine'a, tylko tego, no tego, tego pierwszej, tej pierwszej maszyny, żeby tworzyć rzeczy, więc, e, jakby nam to trochę przyspieszy. World size, default, medium, large, huge. Dobra, grajmy na defaulcie, grajmy na defaulcie wszystkim. Tylko będziemy zaczynać od wiosny, żeby było trochę lepiej, łatwiej. To tak, to ma być włączone. A tak to mogę zostawić ja wszystko. Na razie nie wiem, co tu jest ciekawego, więc nie będę odczuwać braku czegokolwiek, nie? Bo nie wiem, jak to jest ustawione samo z siebie. I chyba wszystko. Startujmy grę. Zobaczmy, gdzie mnie to zabierze. Zobaczymy, co tutaj ładnego się stworzyło. Co ten mod dodaje. Znaczy, no, częściowo przeglądałem. Oglądałem tam kilka odcinków u innych i trochę tam widziałem. Dobra, u Gimpera widziałem, to wam się już przyznam, będzie śmieszniej. Generalnie przez to, że oglądałem to u Gimpera, to trochę mnie zachęciło do tej gry.
I zobaczymy, jak to teraz działa. Coś tam, coś tam, ta bla bla. Powiedział nam, weź coś zjedz, bo zginiesz, chuj ci w dupę, fajnie, ja se zginę i tak zabij mnie, zabij mnie, wiesz. W sumie czego Maxwell się zabijał na końcu gry, czy nie? Dobra, nie pamiętam. No i co? Jesteśmy w grze i zbieramy patyki. I mamy więcej patyków, tym mamy większą szansę na przeżycie. Jeszcze możemy gonić świnię, ale świnia nas pierdala. Więc tym gonieniem świni jest czasami ciężko, więc dobra, na razie olejemy. Co to jest? Tunnel system must be vast. To chyba są krety jakieś niedobre, nie? Krety, o ile wiem. O kuźwa, Chester! Ej, dobre. To są krety? To chyba są krety, tak. Dobra. Mamy na pewno Chestera, co nam ułatwia. Ej, miałem jeszcze... Kuźwa, muszę sobie wgrać moda, który daje nam slot na plecak. Na razie nie mam plecaka, więc to nie jest, tak, nie jest aż takie przydatne. Ale widziałem, że jest przydatowany, bo już miałem go wcześniej wgranego kiedyś tam dawno, dawno temu. Więc muszę sobie znaleźć nowego. Będziemy sobie grać na też tym modem. Yy, krety, o ile wiem i o ile widziałem, to podpierniczałem rzeczy, które leżą na ziemi, więc... Yy, tak, najlepiej nie zostawiać teraz przedmiotów na trawie, tylko je chować do skrzynek. Tak już, nie? No i iBone oczywiście przywołuje Chestera, do którego możemy ładować dziewięć przedmiotów. Jest to taki przenośny plecaczek. Ale na razie mamy spoko dużo slotów, bo jeszcze niczym ich nie zawaliłem. Okej, pierwsze odcinki to trochę pozbieramy sobie rzeczy. W ogóle jak grałem w Don't Starve'a, to nigdy nie bawiłem się w budowanie jakiejś większej bazy, bo zazwyczaj tak, tak daleko do tego, do takiego momentu nie dochodziłem. Zazwyczaj to miałem tylko kuźwa kilka skrzynek i może lodówkę pierdzielniętą na środku. Żadnych ścian ani nic. Zobaczymy, czy, czy uda mi się zrobić cokolwiek podczas tego let's playa. Dobra, dużo patyczków tu jest, dużo sadzonków. To będzie trzeba wykopać kiedyś i przynieść. Właśnie jak już będziemy mieć bazę, to będzie trzeba się przejść z łopatką i powykopywać trochę tych roślinek, żeby zrobić sobie ładną, ładną farmę patyków, bo oczywiście to jest logiczne, że robi się farmę patyków, nie? Chociaż patyki są bardzo smaczne. No i kuźwa, w sumie wiosna wiosną, zima jest daleko, ale my tu przemakamy. Uwaga, pogromcy mitów. Czy jak schowam się w drzewie, to nie będę moknąć? Welcome Respite Night will be soon. Coś tam powiedziała, więc może będę moknąć mniej. Bo coś tam, nie, coś, coś zareagowało chyba, jak wlazłem pod to drzewo, więc możliwe, że będę moknąć mniej. Sam nie jestem pewien. O tak! Kuźwa, co to za ulewa? Strzałka się zwiększyła. O! No jest mniej. Więc będzie trzeba się zagnieździć przy drzewie. Jeżeli tu też widzicie na tym zegarku, to jest trochę mm, inaczej wygląda, nie? Bo tu teraz jest yy, popołudnie, tu jest noc. Czy tam w sumie tu jest wieczór, a tu jest noc.
No i mamy też noc podzieloną na poranek. Dzięki temu modowi. Wtedy już będę mógł sobie spokojnie chodzić od tego momentu. Już tego poranka. Nie będzie mi się atakować mnie nic w nocy. Będzie trochę ciemniej, ale powinno być ok. Do tego był ładny efekt dodaje. I chyba jakiegoś motyla tam spawnuje jeszcze. Zobaczymy sobie po prostu w ogóle, nie? Ja mało pamiętam z tej gry, mało pamiętam z tych modów. Nie wymagajcie ode mnie. Jeżeli wy w to graliście lub wiecie coś o tym, to wszelkie porady są mile widziane, bo ja naprawdę mało, mało wiem. Tu możecie mi pisać jak najbardziej. Co robię źle, co mogę zrobić lepiej i w ogóle, co mogę zrobić w ogóle, jak nie zrobiłem czegoś. Na razie zbieram trawę. Mam nadzieję, że to zbieranie trawy i kwiatków kiedyś mi się opłaci, nie? Że to zaowocuje na przyszłość. Dobra, zaraz będzie noc. Czy ja mam patyki? Ty głównie. No i muszę... Dobra, halo. Sprężyć dupsko, iść po te drzewa. Chwila, na tabie jest mapka? Tak, na tabie jest mapa, dobra. Ściąć jedno czy dwa drzewa. Zrobić sobie bazę pod drzewem, żeby nie moknąć. Aż w sumie już się zwolniło trochę to moknięcie. Będzie pewnie tyle samo pod tym drzewem, ile poza nim. Mam nadzieję, że ognisko nie, nie jest gaszone przez deszcz. Dziękuję. Nie mam pytań. Mogę się zbudować gdziekolwiek. Czyli mogę wyrżnąć te drzewa w piździec. Zbuduj mi coś. I chop, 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 chop. Szybko. Zdążę, nie? Zetnij to, zetnij, zetnij. Dawaj, dawaj, dawaj. Twórz, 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 twórz. Buu, bang. Udało się, dobra. Przeżyjemy przynajmniej jeszcze trochę. Muszę trochę jeszcze drewno sobie wziąć. Napalić nim troszeczkę, żeby mi to ognisko nie zgasło w środku nocy. Noce nie będą aż takie długie, więc powinno być całkiem ok. Dobra, najpierw sobie... Mogę sobie z szyszkami trochę to podsycić. Ok, czyli już nawet ikonka przemoczenia mi zniknęła. Wiem, w sumie nie wiem, co to przemoczenie daje. Nie wiem, czy mi sanity szybciej spada, czy zdrowie, czy mogę zachorować. Są choroby w tej grze? Chyba nie ma. Szczerze nie wiem. Zobaczymy. Dobra. Co tak pierdzi? Chester, weź, nie sraj tutaj. Eee, Science Machine. Ej, a coś było takiego, że nie potrzebuję chyba czegoś, nie? Była jakaś magiczna zasada, że nie potrzebuję. Mogę sobie robić łopatkę. O! Mogę łopatkę wziąć sobie. I mogę sobie... A nie, to pitchforka trzeba mieć, nie łopatkę. Shit! Zliczyłem. To się robi. Tak. To się robi i mogę wykopywać sobie ziemię i z tego poziomu mamy torf i możemy ten torfem palić w ognisku. Jest w ogóle mega ekologicznie. Mamy drzewo, nie marnujemy drzewa. W sumie z torfem chyba nic nie da robić innego. Więc po prostu trochę nam robi brzydszy tutaj trawę, w sumie usuwa trawę, ale mamy przynajmniej coś do palenia. Ziemia, chodzisz po niej, a my możemy jarać nią, nie? Buch! Podobno całkiem dużo dodaje.
Okej, ja się na razie wyekwipuję w mojego Axa. Axa Direct. I co jeszcze tutaj musiał stworzyć? Jak się robi tego? Włócznie jak się robi. Ja nie zacząłem z niczym, nie? No właśnie, to postać z niczym. O, już widzicie, mamy, mamy poranek. Już o tej porze dnia już możemy spokojnie sobie chodzić. Nie ma problemu. Ale chyba jeszcze coś tam się nocnego aktywuje, bo jeszcze noc się jakby nie skończyła. Ale jest wystarczająco jasno, żebym mógł łazić. Jeżeli to będzie zbyt ułatwiać grę, to mogę to wyłączyć, nie? Zobaczymy, jak pogramy sobie trochę. Ja, okej. Jak się robi tą włócznię? Chwila, tak się axa robi, tak się robi luxury axe, tak się robi pickaxe, ładnie. Lepszy pickaxe, shovel. Błyszczący shovel, młot, fuck. A, bo w walce. Tak, jasne, dobra, tutaj. Linę i kamulca. Nie mam kamulca. Flinty mi się skończyły. Rock Alone mi się skończył. E, Okej, więc muszę poszukać kamieni. Dobrze byłoby znaleźć te duże kamulce, z których w ogóle złoto wypada. Wtedy będę mógł sobie zrobić lepsze narzędzia i, i jakieś maszynki do craftowania. Dobra, podnoś te nasionka. Zdrowie, raczej zdrowie. Głód się utrzymuje na poziomie połowy, na pięćdziesięciu procentach. Nie spada to aż tak szybko. Jeszcze jesteśmy dzień bez jedzenia, kurde. Ja bym już w prawdziwym życiu normalnie umarł z głodu. Musiałbym zeżreć dużą pizzę, żeby, żeby się nasilić na pozostałe, że po takim długim czasie niejedzenia. Albo nawet dwie pizze musiałbym wdupić, nie? Dobra, o ile wiem, to co, co każdy dzień gra się sejwuje, nie? Czy ona się zapisała? Tak. O, o nie! Te pszczoły są złe, podobno, nie wiem, one atakują tak po prostu, czy nie? O tak. One mogą się wkurwić czasami i podobno nas lecieć. Dobra, Chester, zdupiaj. Chester, odwrót. Bo te śmiecie głupie tu są. Nie, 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 pszczoło wydupczaj. Chodź, nie potrzebujesz jagód, zostaw mnie, tylko jagody biorę. Idź w dupsko. No, dziękuję. No nie, odwal się. Zostaw mojego Chestera. Bij, bij tego. No bij gąsiora, dawaj. Zostaw mnie. Dobra, chodź, nie idziemy tam. To yy, przyszedłem do złego, kuźwa, sąsiedztwa. You came to the wrong neighborhood. Ja tam już więcej nie wrócę. No co się gapisz? Wydupiaj. Trzeba tylko mnie chce w dupsku użreć, nie? Co to za pszczoły? Niedobre. Marchewkę tu. O, dwie marchewki. Będziemy mieć, kurde, imprezę dla królików. Co za muzyka? Co znaczy, co znaczy taka muzyka? Coś złego?
Coś złego, czy coś niezłego? Nie no fajnie, tylko jakby ta gra mi coś powiedziała. Coś się dzieje wokół mnie, halo? Może na górze coś tu się... O, nowe drzewka są, dobra. No ale ta muzyka raczej nie, nie oznacza tego, że spotkałem nowe drzewo, no kuźwa. Nowy Pokémon! No zostaw mnie! Chcę tylko ściąć drz-, bo cię wyrżnę! Podleź tu, nie? No, przesadziłaś ty dziwuś. Nie! Halo, a bo to tak działało, dobra. Ja już wiem, czemu się nie atakowało pszczół. Dobra, czy teraz nareszcie się nie gonią? Ja chyba dam radę uciec, bo one są dość wolne. No tak, dobra. Eee, Mayday? Dobra, nie, tak nie. Już myślałem, że będą mnie gonić do tego rogu, nie? A ja tam nie mógłbym nigdzie uciec. Ale odpuściły. Dobrze postąpiłyście, dobrze. Ja chcę tam to drzewo nowe. Więc macie mnie przepuścić. Nie! Nie ty. Nie, idź, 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 idź. Nie, nie. Zostań. Dziękuję. Daj mi to drzewo. Jep, jep, jep. Co to jest? Birchnut. Deciduous seed and just a pericap. Mogę to zeżreć? Nie mogę. No mogę tylko na to popatrzeć. Mhm. Ale to ma ten, datę ważności jakąś taką, więc czemu to? No mogę to zasadzić, no ale po co? No dobra, niech będzie. Niech będzie, że, że kurde, nasiona drzewa mają datę ważności. No dobra. Te mają, a szyszki nie. Szyszki są nieśmiertelne. O! Dzień dobry. Kopcie tunel. Chodź tu. Ci zaraz wykopię. Dziadu. Dur, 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 dur. Czy on wychodzi kiedykolwiek? Może go do dziury muszę tamtej wy-, wyrzucić tam. Ej, stoję ci nad głową, nie powinieneś móc przejść. Ty, ty Żydzie! O, nom, nom, nom. Get wrecked. Mięso dropłeś, dobrze. Mam jakieś mięsko nawet. Dało się mięsko wyhaczyć. Nie no ładnie. Yy, nie mogę więcej kwiatków mieć w sobie. Mam czterdzieści kwiatków, what? Dobra, ja powoli będę musiał zacząć coś jeść, bo mi spada głód. Znaczy dalej jest nie najgorzej, na czwarta głodu, no okej. Ten świat w ogóle jest duży, mały? Nie dowiem się w taki sposób. Hmm. Tylko żeby za mały się nie okazał, nie? A, tego nie możesz, dobra, nie wiem po co to podnoszę, zjedz to. Patyczki możesz. <clears throat> Dobra, najważniejsze to jest złoto. Jak będziemy mieć złoto, będziemy mieć maszynkę. I chyba ta maszynka, tam na tej postaci chyba maszynka niższego poziomu pozwala na tworzenie rzeczy wyższego, nie? Nie wiem, coś takiego zapamiętałem, możliwe. Maszynkę trzeba zrobić skrzynki i się usadowić w końcu w jakimś miejscu. Więc zrobimy sobie naszą prywatną bazę, jak w Minecrafcie. Wkopiemy się w, w ziemię.
Gdzie w sumie jakby tu się dało wkopywać. Tu są jaskinie! Halo! To naprawdę będzie Minecraft. Zrobię Minecrafta z tej gry. O, tu byłem. Krążę w kółko, no dobra. Skoro już tu wróciłem, to pójdźmy do góry. No bo tam jest ładny plac. W sumie nie najgorzej to wygląda. Jak kamień. No na pewno no, jak będę mieć jakąś swoją bazę, to wy... będę musiał wyciąć tą trawę, nie? I umrzeć. Ognisko? Dobra, niech będzie ognisko. Dzień dobry, mamy ognisko. Możemy to sobie zagrzać. Yy, hunger dwanaście, health jeden, ok. Malo, malizna. Zróbmy sobie coś z tych jagódków. Jakiś dżem się robi, czy coś? Może będzie pożywny. Roasted berries, ok, po dwanaście każda. Jak najbardziej lepsze, prostsze do znalezienia niż takie mięso. No jak zrobimy farmę królików, będzie prościej na pewno. No ale takie mięso kreta tutaj akurat było. O! Chodź tu, będę mieć więcej mięsa, dawaj. No chodź. Ty zaraz wylecisz, nie? Na pewno, na pewno wyskoczy za chwilę. No, dawaj, no. Saplingu głupi. Jakby tu nie było tego saplinga, to bym go ściął. Super. Ja się wystraszył teraz? Nie. No ale idź, idź drugą, idź w tą stronę właśnie. Ja go wyrżnę jeszcze, zobaczycie. Idź stąd, Chester, tylko żebym nie trafił ciebie. Dobra, jest, pięknie, mamy kolejne mięsko. Nie wiem, czy je jeść nawet teraz. Może to mięsko zostawimy. O, a marchewka ile zostaje? Ile nam odnowi? P, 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 dwanaście i pół? dwanaście i pół. Tyle samo, ale zdrowia więcej. Okej, no to na zdrowie nam aż tak nie zależy, więc nie musimy piec tych marchewów nawet. Okej. Niechaj będzie. E, nie, dobra, tego moda na noc chyba będziemy musieli. Czy tego moda na papirus? Skąd ja mam papirus? What the fuck? Dobra, noś papirus, to mi się nie przyda. O! Ja będę fajcić, nie? Tego moda chyba na tą porę dodatkową dnia będziemy musieli wywalić. A nie, nie, nie! Bo on chyba zbyt mocno ułatwia. O, kret, kret, kret! No nie, no. W ogóle jakieś kretowisko tu jest, nie? To będą tu siedzieć, Dużo, dużo ich tu powinno być. No a poszły już wszystkie, no super. Już nie powalczę. Eee, chodź tu, Chester, ja do ciebie wrzucałem jakieś dziwne papierki, nie? To wrzućmy do ciebie to... Torf, torf mi się nie przyda teraz. O, tam jest jeden gnoj. Ty gnoju. O! Tamte też na dole jest.
Dobra. Logika mówi mi, że ten się pokaże szybciej. Chyba że wskoczy tu do tej dziury i coś się magicznego stanie. Nic się nie stanie, dobra. No i ten wyskoczy szybciej. Dawaj, dawaj, klep go! Mm, nie, dobra, nie. Olewamy te krety, bo one są niedobre i wkurzają. Zrobimy sobie prawdziwą, prawdziwe zapasy jedzenia z prawdziwego zdarzenia. Jurr, a nie jakichś kretach. Wow, kill off. Okej. A, to się lewym klika, dobra. Mhm, super, dobrze zachowany szkielet ludzki. No świetnie, na pewno ten, kto tam leży, też się bardzo cieszy, że jest dobrze zachowany. Dobra, zbieram jak na razie marchewki jakieś. Mhm. Okej, tu się zaczyna znowu ten las. Czy kolejny las z takimi drzewami nowymi? A jakie tam jest marchewka? Jeszcze jedna. Spalone drzewko? Pyk. Albo zeschnięte w sumie tylko. Bo węgla nie dropło. Kurde, brakuje mi jakiegoś ambientu podczas tej gry. Coś, co by leciało cały czas, nie? Myślę, żeby nie, nie wrzucić jakiejś muzyki do tła po prostu. A i to na pewno nie od tego odcinka, ponieważ w tym odcinku włączono muzykę z gry i wtedy by się niedobrze nakładały na siebie. Ej, w sumie, hmm. O, mamy tutaj, kurde, kolefanta. A czego chcę tropić teraz, to chyba nie, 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 nie sądzę. Ale mamy też wormhola, którego będziemy mogli wykorzystać. Ale jest dziewiętnaście minut na moim zegarku, więc w sumie tutaj zakończymy sobie. Mm, w sumie chciałem zacząć tak, skończyć jakby, jakby już dzień nowy, znaczy no jak się noc skończyła. No dobra, tu się żegnamy. Dzięki za oglądanie, zapraszam was do kolejnych moich filmów. Cześć!